Będzie cios w polskich rolników?
Płynie. To jest cios w polskie rolnictwo, jest zupełnie oczywiste i stanowisko na przykład Lubelskiej Izby Rolniczej apelujące do pana prezydenta o weto jest całkowicie zrozumiałe. To po pierwsze. Po drugie, nie przyjmuję ja argumentu i słyszałem gdzieś wypowiedź pana marszałka sprzed paru dni, dokładnie się z tym zgadzam, że norki w klatkach są traktowane tragicznie i są tam bite. No, proszę państwa, każdy, kto ma jakiekolwiek pojęcie o produkcji zwierząt na potrzeby przemysłu futrzarskiego, żeby jasne, ja nie chodzę w tym, powiem jeszcze jeden argument.
Argument jest, że cierpią.
Mieszkałem koło takiej hodowli norek przez 10 lat, to przede wszystkim potężnie śmierdzi, więc generalnie powinienem być przeciwko tej produkcji.
No i co? Delektował się pan smrodem z tej fermy? No właśnie.
Ale ja jestem za tym, żeby wprowadzać ewentualnie przepisy, które by ograniczały choćby te immisje, które powodują, że sąsiedzi żyją w takich, a nie innych warunkach, czy tanieją nieruchomości. Tu można rozmawiać o tym, jak ten dobrostan zwierząt, ale też wpływ na mieszkańców poprawiać. Natomiast sam zakaz hodowli, również przez argumenty gdzieś w internecie zaczerpnięte, że te zwierzęta są źle traktowane, każdy, kto wie, jak się produkuje lisy czy norki na potrzeby futer, wie dokładnie, że to zwierzę musi być bardzo dobrze traktowane, bo inaczej to futro, które jest sprzedawane, będzie niskiej jakości i nie będzie przynosiło zysku. To jest dokładnie tak samo jak dyskusja o tym, czy się dobrze traktuje krowy, czy nie. Krowa źle traktowana nie przynosi tyle zysków, bo nie daje tyle mleka, nie daje mleka dobrej jakości.
Czy pan, panie ministrze,
Każdy, kto zajmuje się hodowlą zwierząt po to, żeby utrzymywać rodzinę z tej hodowli, dokładnie wie, że przede wszystkim o te zwierzęta musi zadbać, bo inaczej nie dadzą mu zysku.
czy pan